Zdrow, zapraszam Was na, kole na kolejny odcinek na moim kanale. A dzisiaj będziemy łapać sobie Cresselię. Tak, będziemy dzisiaj łapać Cresselię y, z tego Throwback Challenge y, dwa tysiące dwadzieścia Sinnoch, tak to. No i dobra. Y, y, no jeszcze przypominam, żebyście subskrybowali kanał, bo to bardzo, bardzo ważne. I lajkowali, udostępniali film, żeby, żeby, żeby większość ludzi yy, obejrzała ten film. No i coś komentarz, byle jaki, no najlepiej jakiś miły. No. No, a teraz ja zaczynamy. Jeszcze przypominam, że jest taka ustawa, że jeśli nie, zas nie zasubskrybujecie kanału, no to niestety, nie, no nie, to, to się nic nie stanie. Po prostu się nic nie stanie, ale bardzo to mnie motywuje do dalszych działań mojego kanału, więc no więc zale no, zalecam, no tak. Bardzo fajnie. Myślę, strzeli tego suba. Dobra, to hop, hop, hop. Dobra. Tutaj. No nie. Meter. Ups. Upsi dupsi. Ja to sobie na szybko sobie coś tam. E, tutaj to. Na szybko. Na przykład byle jaki. Yy, yy, Skurpi. Soldony nie. To na wymiankę idzie. Yy, patrzcie. Widzicie? Kolekcja Paczuczu. Dobra, lecimy dalej. Szybko, szybko. Lecimy dalej, dalej, dalej. No. To nie. Dzisiaj zrobiłem tego hipopotasa, więc fajnie. Co jeszcze tutaj możemy sobie zrobić? Yy, mm, no co to? Nie, no co tutaj dalej? Wiecie co? Nie użyłam go. Yy, co jeszcze możemy? Tutaj sobie... Dobra, już nic. Mm, trochę, trochę słabo z tym, ale dam radę. No. Aha, dobra. To ja, ja, wiecie co, ja bym sobie odpalił. Mam Lakiego? Chyba nie mam. A, mam. No dobra. Przez godzinkę, no dobra. Trochę się lekko zmarnuję, ale... Hop, hop, hop. Mhm. Ja, ja najpierw bym zobaczył, co to jest za Pokemon. A, bo ma Snow.
Widzicie? Jaki, jaki lekki great. Dobra, ale dalej, dalej, łap się, łap się, łap się. No nie. Dobra. Upsi dupsi. Tak dalej, dawaj, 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 łap. Siedzi. No nie. Napiszcie w komentarzu raz siedź albo, albo masno, siedź, albo siedź grubasie. Siedź grubasie w tym pokeballu. No bez jaj, no. Patrzę, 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 patrzę. Uwaga, teraz, teraz czekamy. I teraz. Widzicie? Jak się, jak się, jak się ustawiać najpierw tego. Macie ustawione kółko i nagle zatrzymujecie. Potem on, poczekaj, poczekajcie. No i zaczynacie kręcić, jak on będzie atakował. Więc zalecam. Gorąco za, zapraszam. Mm. Nie. Nie, shiny to nie. Ja szybko sobie. Yy, to już sobie posprawdzałem. Więc teraz lecimy z oto tym legendarnym Pokemonem. Ups. To, to nie ten, sorka. Great. Ładnie teraz mi się te siadają te greaty, naprawdę. Musicie to przyznać. No, lecimy, dobra. Tamtego stransferowałem, mam nadzieję. trzynaście. Fajnie. Yy, nie, to, to niepotrzebne. Mam, mam nadzieję, że jest. Cresselia, czy jak to było? Cresselia? Cresselia, tak. Dosyć, no, no może być zresztą. Ale fajna jest. Musicie przyznać, że mega fajny taki, taki kolorki fajne są. To musicie przyznać. Dobra. Teraz zaatakuj, zaatakuj Cresselia. I hop, papaj. O Jezu. Ja cię kręcę. Jaki obciach. Co? I to na, na tyle? No, więc tak. Sześć. No więc tak, złapana. Co, co, mówicie, co możecie powiedzieć? Złapana jest ta postać. Jest jaki atak. O fuj. Boże święty. Jaki atak. Mm, nie, ten nie. Ps, y, tego psychiczny chcę.
Yy, no, no to mam brat się, brat się wtrąca. Onix Shiny. O Jezu. No dobra, nieważne. Yy, teraz sobie zobaczymy, jaki może I V ma. C, R, Oselia. Jest legendarny czy psychiczny Pokemon? Yy, hop, hop, hop. Nie, to tutaj. Ho, dalej, dalej, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. A wiesz co? Ja bym dał tak. Tak, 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 o ty, z, z tyle candy. Żeby był pod, pod Great League mniej więcej. Aż może, nie wiem, aż nie wiem w sumie, czy będzie dobry na tą Great League. Napiszcie w komentarzu y, tego swoją Great League na przykład. Moja Great League to jest tego. Mm, w, y, ten, bo ma, bo patrzcie, y, ma bardzo, ale to bardzo szybki atak, więc ogólnie jeśli, więc bardzo szybko. Potem jest mm, to, Gloom. Tutaj. Mhm. A dalej jest y, Jolteon, ten. To, ale też to. Miałem ostatnio też w, w nie. Czekajcie, ja, ja już, czekaj, już wam pokazuję. Y, moją Great League, nie. Y, nie tutaj, tylko mm, tutaj. O, moja Great Liga jest to. I to, i to też jest. Więc albo ten Jolteon, albo ten His, coś tam, coś tam. Więc tak, ja wam dziękuję za oglądanie. Nie, nie zapomnijcie strzelić łapki w górę, subskrypcji na moim kanale, bo to bardzo, bardzo ważne. No i co ja mogę powiedzieć? Finał. Dla wszystkich subskrybujących mój kanał. Wielkie, przeolbrzymie. Pozdro!
But I wasn't grown up in mine.